Cześć, z tej strony Cichy. Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. To jest kolejny odcinek ze Star Wars Upadły Zakon. I dzisiaj ogólnie w poprzednim odcinku właśnie wylądowaliśmy na nowej planecie, byłem w tym hangarze, ale poza odcinkiem ogólnie sobie przeszedłem jakąś drugą stroną, tam walczyłem z jakimiś typami, byłem w jakiejś jaskini. I teraz właśnie tutaj idę taką stroną tutaj. Nie wiem, co tutaj będę robił, ale spotkałem takiego szturmowca, którego zjadły jakieś dziwne robale, które, z którymi walczyłem. Pewnie to będą szturmowcy, z którymi będę musiał no walczyć. Okay, a to były te drzwi od środka, których nie mogłem otworzyć chyba. Czy to były są inne? Tak? Tak, ja ich nie mogłem otworzyć, dobra. To teraz mogę, więc teraz idziemy.
Ciekawe, co z nami będzie.
Co jest?
Się martwić, to nie my mamy kłopoty.
Dobra. Siema. Cześć. No, no okej, fajnie, że mnie widzicie.
Niech ktoś go dorwie!
Słabi jesteście! Shazam, na hita!
Zostaliśmy tylko my dwaj!
No już nie. A mam tutaj coś zeskanować, dobra. Dobra. Idziemy dalej, idziemy dalej. Chwileczkę. Nie. Już możemy iść. Pewnie tutaj będzie ich więcej, będę musiał z nimi walczyć. No, już ich widzę. Mogę zatrzymać mocą? No czemu wy mnie nie strzelacie, kapuściane łby?
Dorwać tchórza!
Ale wiecie, że ja jestem za wami. Okej, to było dziwne. Dobra. Tu mogę... Wyczuć echo, dobra, to robimy. Co jest?
Zabierz ją stąd. Odciągnij ich.
Kogo? O co chodzi?
Nie!
Co, co tu chodzi, ludzie? Co tu się dzieje? Nie mogę tych drzwi otworzyć! Chwilę, nie mogę? No nie mogę. Dobra, no to muszę chyba inną stroną. Mm, dobra. A, no dobra, tutaj są. Siema.
Nadchodzi nieprzyjaciel!
No nie jestem przecież. Dobra, giń, giń, giń.
Musimy go powstrzymać!
Jeszcze tutaj nie znam takich fajnych ruchów, które mogę stosować. Jak na przykład jakiegoś przyciągania albo jakiegoś takiego innego fajnego. To dopiero będę musiał odblokowywać. Dobrze, wy mi nic nie zrobicie, trochę mi zadacie, to się uleczę.
Mam cię!
Tak? Taki mądry jesteś? No i już mnie nie masz. I Shazam!
Dobra, y... nie wiem, czy trzeba iść tam, czy tam, ale dobra, pójdę tutaj.
Wróg na dole!
O ty zdrajco, od góry mnie atakujesz?
Szukać słabego punktu!
Ja nie rozumiem, o co to chodzi. Ci szturmowcy niby są tacy imperialni, są mega dobrze szkoleni, a ani razu trafić nie umią.
Śledzę cel! Brać go!
No giniesz. Co jest? Od tyłu jakiś oficer śmierdzący. Dobra, gin, szczylu.
Całkiem nieźle się bronisz.
Kurde, no czemu on mnie tak bije mocno?
Jest za daleko.
Gin!
Zostałem sam.
Dobra. No chodź. Ale fajnie, no. Poczekajcie chwilę, widzowie. Muszę coś szybko tutaj. Dobra, już jestem skanowany. Dobra, zeskanuję.
Niezła robota.
Ej, chwilę. Tam mam iść? Chyba tak. Jest, dobra. Jak ja na tej rurce się bronić?
Namierzyłem go! Nie zbliżaj się ani, ani kroku!
E, czemu on to mówi jak... A, dobra, tam jest jeszcze jeden. Też leży, dobra. Łatwi są strasznie, ale może potem będą silniejsi, jak będzie y, większy poziom rozgrywki. Albo ja będę silniejszy i będzie z nimi łatwo.
Przenoszą nas do lepszych koszar po archeologach.
Ale sraka, muszę się od początku.
Zapomniałem, że dowództwo o tym mówi.
A, dobra, nie muszę. Tylko że... O, dobra. Jak ja mam tam doskoczyć? Pewnie tam nie doskoczy, nie ma bata. A jednak jest. Dobra. Czyli będą do mnie strzelać i patrzcie, ja ich zaraz rozdupcę, tak.
Nadchodzi nieprzyjaciel! Trafiłem go! Jakim cudem wszystko blokuje?
No jest, no jest, no dwa hity normalnie po prostu. Dobra. I Shazam, ale dostał kryta.
Skąd się tutaj wziąłeś?
Taki jesteś? Taki pyskaty? I walną. Dobra. Idziemy dalej.
Bo jakaś informacja się pokazała, ale nie zdążyłem jej przeczytać. Czy prawda powiedzieć, łącze komputerowe albo z tego urządzenia? Dobra, no ale ja muszę w ogóle z niego korzystać. Ja tu mogę wejść? Nie, tu nie mogę, dobra. Okej, czyli żeby przejść na drugą stronę, będę musiał naprawić to. Albo mogę iść jakąś inną stroną i tędy w ogóle nawet iść nie muszę. Tam jeszcze widziałem jakieś przejście. Się tam wrócę. Bo tu coś było. To przejdę tutaj. Tam mogę pomedytować, się trochę uleczę, bo jednak trochę mi H P zbili, co prawda mało, ale... Chyba że to nie jest do medytacji. A nie jest, myślałem, że to jest do medytacji. A nie, jednak jest, no dobra. Ja sobie zmniejszyłem ilość F P S-ów, już mi się tutaj nie zacina. Bo tak to, to mi się zacinało, jak byłem w tym tym. O, mogę y, coś ten. Y, spacja. No ja już ogólnie odblokowałem to. A, i również to. Okej, tutaj co to jest? Y, gdzie to się pokazuje? A uderzenie z doskoku. Cięcia z wysokości, ulepszenie spowolnienia. Tutaj lepsze blokowanie. To ja chcę może to. Nie wiem, czy to się w ogóle opyla, ale wezmę to. A, coś takiego to robi. Okej, rozumiem. Teraz mogę albo ulepszenie spowolnienie, albo cięcie z wysoko, albo lepsze blokowanie. Dobra, weźmiemy te blokowanie. Okej. No i dobra, wychodzimy teraz stąd. I idziemy dalej w podróż. Dobra. Ośrodek turbin jakiś, turbin, turbin. Okej, o tym chyba mogę wejść. Chyba jednak nie mogę. O, tu chyba mogę doskoczyć. Okej. Tu mogę. No ten robocik trochę świeci, ale nie, jednak to jest za mało, dobra. Tu musimy iść po tej rurce. Możecie dać znaka, czy bardziej wolicie takie odcinki ustawione z wymyśloną historią, na przykład jak z Minecrafta, czy może takie luźne gierki, na przykład z Fallen Order, czy może na przykład jeszcze z czegoś y, innego. O, tu coś mam do zrobienia. No! No jeśli jest tu jasno, dobra. Skaczemy. I przechodzimy dalej. Okej, dobra, dobra.
Co jest? Ja nie mogę, niebezpieczna planeta. Jest tam gdzieś? Spoko. Ja nie mogę. Dobra. Co jest? No ale no co tak od tyłu gnoju śmierdząc taki jesteś? No. Już nagle mogło wyskoczyć na wiadomo, nawet tego nie zauważysz. O kurde, źle. Nie, bo to musi być tak. O tak właśnie, dobra.
Z tym?
No po co ja to zrobiłem? Okej, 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 okej. Dobra, idealnie, idealnie. Dobra. Lecimy dalej.
To mi wygląda na problem.
O kurde. Jakaś koza. W ogóle mój kolega mówił, że on jak w co grał, to te kozy ciągle go pokonywały. Ale wiesz, one są strasznie łatwe. Mówił, że ciągle go spychały w przepaść. Ja nie rozumiem, o co mu chodzi. Ale może dalej będą trudniejsze do pokonania.
Dzięki za pomoc.
Dobra. Powiem, tu będzie następna koza. O Jezus Maria! Nowy cel na holomapie. Dobra. Pokonamy ich może już w następnym odcinku, bo trochę mi ta walka zajmie, a już się kończy czas, więc na razie.